Witam ślicznie, zanim zaczniemy, to mam tylko tyle do powiedzenia. 5000 łapek w górę pod tym filmem i jutro wlatuje pik z ikoną 88+.
Jedziemy!
Siemaneczko, moi kochani państwo, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie dosyć sporo kontentu, ponieważ będzie na pewno Pix Hero 86+, drugi, więc oby tym razem wleciał ktoś inny niż Carlos Tevez. Oczywiście będzie również ulepszenie paszportu Globetrotterów, co oznacza, że w środku będzie po prostu do trafienia zawodnik Globetrottera. I będzie również pik z Globetrotterem, ponieważ zrobiłem wszystkie zadania, które trzeba, żeby tego pika odblokować. Wiadomo, to nie będzie jakiś niesamowity Globetrotter, no bo to jest maksymalny rating 87, ale jednak mimo wszystko na pewno trafimy dzisiaj Globetrottera, nawet dwóch. Także zaczniemy sobie najpierw od 10 pików i mam nadzieję, że jakiś fajny foderek wleci, żeby zrobić tego pika z Hero taniej. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I zaczynamy od 10 pików, 1 z 3, 7, 8+, ponieważ takie właśnie piki pojawiły się ostatnio. Nie ma sensu tego odsłaniać.
Gówno.
Może się zdziwię, proszę Państwa, może się zdziwię. Zobaczmy, czy może jakaś karta 8-4. Gakpo. 8-3, zawodnik Liverpoolu, ok, idziemy coraz wyżej, ale no tutaj co najmniej karta 8-5, żeby dochodzić do tego składu 8-5 Hero się coś pojawiło. Spójrzmy, tutaj będzie nic ciekawego, nic ciekawego i... Wow, powiem tak, nie wygląda to dobrze. Ciągle mi się wydaje, że tutaj będzie coś niesamowitego w tych pikach, serio, to jest ten dzień. O! Może tutaj będzie coś, co zmieni oblicze tego wszystkiego. Frankowski, Henderson i Timo Werner.
Fortnite?
Kolejne trzy piki do końca, może tutaj Kramaric, Reis, o matko. Nie jest to dobra reklama dla tych pików, to na pewno, ale okej, jeszcze cztery piki do końca, może. Chociaż jakiś inform czy coś, nie wiem. Pajor 8-7, wreszcie mamy walkout, piękna sprawa.
Jackson.
Polski akcent, to się może podobać, więc na pewno jeden walkout dzisiaj będzie, to jest świetna wiadomość, lecimy dalej. Może jakiś Globetrotterek jeszcze tutaj wpadnie, 8-2 McGinn. Solot, niech będzie Solot, 8-2, dwa piki do końca. Okej, Ferran Torres, Rodriguez, okej, 8-3 i ostatni pik przed nami, no raczej tutaj żadnej rewelacji niestety nie będzie, proszę Państwa, no ale spójrzmy, może jednak się zaskoczymy jakimś Globetrotterem. Richarlison i na koniec Laporte 8-3, czyli jeden walkout, 4 karty 8-3 i tyle, więc tutaj no nie ma rewelacji, ale rewelacją może się okazać dzisiaj mecz Juventusu z Cagliari, może nie zremisują tego meczu. No i przy okazji również postawimy sobie kuponik z Betcliciem. Dzisiaj nadszedł ten dzień, żeby właśnie coś fajnego postawić, więc oczywiście reklama dla osób pełnoletnich. Jeśli jeszcze nie macie Betclica, chcielibyście pograć, to link macie w opisie i w komentarzu. Przy rejestracji można użyć kodu ALVIN naturalnie. No i na Betclicu cały czas trwa oferta bez podatku, także oczywiście myślę, że warto sprawdzić, a ja wam już pokazuję, co udało mi się skleić. Oczywiście na sam początek wielki Juventus. Postawiłem na handicap -1. Wiem, że to jest dosyć, dosyć ryzykowne, nie będę ukrywał, bo ostatnio Juventus gra nie najlepiej, ale w Pucharze Włoch powinni się odpalić, no grają u siebie, kurczę, no jak nie teraz, to nie wiem kiedy, więc osobiście dałem handicap -1 po kursie 2,22 na Juventus. Następnie czysty Arsenal po kursie 1,41 z Crystal Palace, później powyżej 1,5 bramek w meczu Newcastle-Brentford, no i również Liverpool po kursie 1,31 ze Southampton, również w Pucharze Anglii. Do tego Paris Saint-Germain z podpórką w W meczu z Monaco po kursie 1,28, Villarreal z podpórką 1,21 oraz Espanyol z podpórką 1,39, co daje nam łączny kurs 13,15. Także szanowni państwo, to jest mój kupon na dzisiaj. No osobiście jeśli chodzi o Juventus, to proponowałbym coś innego, więc pamiętajcie, że żeby stawiać po swojemu i bez szaleństw klasycznie. Więc jeszcze raz przypomnę, że jeśli nie macie Betclica, to link macie w opisie i w komentarzu przy rejestracji można użyć kodu ALVIN. No a my chyba już musimy trafić Globetrottera. I widzicie sami, mam tutaj zakładkę live, nawet zrobiłem już tutaj jedno zadanie dookoła świata, dzięki czemu mamy 5 zawodników 7-8+. No i oczywiście wszystkie zadania zrobione w gwarancji kampanii Globetrottero, więc odbieramy sobie wszyściutko. Jeden z trzech rzadkich złotych piłkarzy, nie wiem dokładnie jaki rating, czy w ogóle tam jest jakiś rating, ale zobaczmy, to jest kolejny pik, który możemy otworzyć, 8-3+, okej, 8-3+. Ujawnimy sobie wszystko, czy będzie jakiś Globetrotter, czy jakiś walkout chociażby nawet byłby spoko, Grealish. O rany, te piki dzisiaj, powiem wam, no nie wyglądają najlepiej, ale dobra. Jeden z pięciu Globetrotterów, tutaj sobie odsłonimy po swojemu. No wiem, że nie ma żadnych fajnych Globetrotterów 8-7 max. Gdyby było 8-8, to jeszcze byłaby szansa na Douglasa Luiza, no ale niestety, no nie ma opcji, więc zacznijmy sobie od środkowego pika. Kim będzie ten pierwszy Globetrotter? Advincula na PO. Wytrzymałość 9-4, siła 8-8. Tak szczerze mówiąc, gdybym był w stanie go połączyć, to naprawdę fajna karta do pogrania, więc okej. Frimpong pewnie lepszy, no ale wolę patrzeć na pozytywy, prawda? Barkos w każdym polskim domu oczywiście. Podolski, Lukas Podolski. No myślę, że jak nie będzie kogoś ciekawszego, to wezmę właśnie Lukasa. Z racji, że to jest taki fajny polski akcent. Ryan na bramkę i tutaj będzie Lukas Piazon. Piazon, nie wiem jak się mówi. Lukas Podolski oczywiście wchodzi. Myślę, że będzie też fajną opcją do ewolucji w przyszłości, prawda? Wiadomo, to nie jest najdroższa karta na świecie, no bo raczej żadna karta 8-7 nie kosztuje dużo, no bo każdy może ją zdobyć tak naprawdę, więc nic specjalnego, ale spoko. Po prostu ten Podolski fajnie, że wleciał, a my teraz możemy przejść, proszę państwa, do sklepu i otworzyć kilka paczek. Duża złota paczka premium, 24 karty, 7 rzadkich, czy będzie walkout? Kurczę, nie będzie, więc jak nie ma walkoutu, to oczywiście pomijamy, ponieważ nie będę tracił czasu. Witsel, 34 tempa, absolutna bestia na środek obrony. 5 piłkarzy, 78+, bez Globetrottera, niestety, bez walkoutu, pomijamy, to będzie chyba ten Tel z Bayernu. Brand 8-5. Fajny rating, fajny, fajny, podoba mi się. I 2 razy 83+. Spójrzmy, czy będzie coś niesamowitego, czy się zapalą te lampki z tyłu? Mamy to. Gundo, nie, De Bruyne! Ej, piękna sprawa, elegancko, Kevin De Bruyne. Rating 90 chyba, ile miał De Bruyne? 90 dokładnie, duplikat co prawda, ale kurczę, pod paczkę, pod pika z Hero, perfekcyjnie bym powiedział nawet. Możemy sobie przejść do tego pika z Hero. Oczywiście jak będzie ktoś fajny, grywalny, sobie go stestujemy, aczkolwiek obawiam się, że <laughs> może być różnie. Także to jest najdroższy skład, który przepalamy na pika z Hero. Takie lecą karty, Kevin De Bruyne, Courtois, to są karty, które są duplikatami, więc oczywiście bez żalu ich przepalam i pierwszy składzik mamy gotowy, także mam nadzieję, że tutaj wleci. Szczerze mówiąc, tak ostatnio myślałem, kogo najbardziej bym chciał z tych Hero. Na pewno fajny byłby Di Natale, fajny byłby Ginola, fajny byłby Maicon nawet. Gdybym dostał Maicona, szczerze mówiąc, chyba dałbym go do głównego składu nawet. O, chwila, wymienny Globetrotter, siema. Prawe skrzydło. Kto to jest? O kurde, ty, kto to? Halo? Kto to jest?
Ten, Savinho wymienny, kurczę pieczone, ty, on chyba coś kosztuje, nie? Savinho 8-8 wymienny, on chyba kosztuje koło stówki, chyba że troszkę staniał. Ej, elegancko, 100 tysięcy monet, no i klasa światowa, zarabiamy pieniądze w tym momencie, dobra. Halo? Przedostatnia drużynka również gotowa, leci tutaj taka ekipa, no kilka walkoutów tutaj będzie w tym składzie, ale to jest skład 8-5, więc myślę, że to nie jest nic niesamowitego, także przepalamy również takie karty i został nam tylko skład 83 oceny ogólnej, więc myślę, że na spokojnie jesteśmy w stanie to zrobić prawie za darmo tak naprawdę tego pika. Russo 8-5, no dzisiaj naprawdę jest naprawdę fajny drop, jestem ciekaw, jak to się przełoży na tego pika z Hero. I ostatnia ekipa również jest gotowa, więc pora na, moi drodzy, drugi pik z Hero. No i liczę na to, że kurczę, no przebijemy tego Teveza i znowu mi się skraszowała gra, kiedy robię pika z Hero. Boże, ale na pewno już po następnym patchu już tak nie będzie, prawda? Pomimo wszelkich trudności udało nam się dostać tego pika z Hero 1 z 3 8 6+. Oczywiście liczymy na Di Natale, na Ginole, na Maicona, na Tur, znaczy nie, Tura nie potrzebuję, ale niech po prostu EA mnie zaskoczy. Pierwszy pik, ujawniamy, kto to będzie. Duże rzeczy, Abedi Pele 89, to już jest W, to jest bardzo dobra karta. Jest ok, ale może być lepiej. Trzeci pik. W trzecim piku Maicon 8-8 wrócił! A ja mówiłem, że ja będę chyba go dawał zamiast Frimponga jednak. O kurde, Maicon wrócił, co ty gadasz? A w środkowym piku pewnie jakieś gówienko, nie? Capdevila. Abedi Pele kosztuje 150 tysięcy monet, oczywiście biorę Maicona. No kurczę, wrócił ten Maicon i powiem szczerze, jeśli Frimpong będzie mi przeszkadzał, to ja po prostu będę grał tym Maiconem, bo naprawdę mi się świetnie nim grało. Fantastyczny pick Hero, bo Maicon nadal kosztuje te 200 tysięcy monet w górę, więc naprawdę ja jestem zadowolony, jestem naprawdę zadowolony. Zagrajmy Rivals, ponieważ brakuje mi tylko 18, brakuje mi 18 punktów do wbicia nagród, czyli muszę wygrać 6 spotkań. Jeśli chodzi o postępy, to jesteśmy całkiem blisko ligi pierwszej, ale jak się tam dostanę, to nie wiem, czy będę chciał zostać na dłużej <laughs> ogólnie, ale zobaczymy. Więc takim gramy składem, oczywiście póki co Jeremy Frimpong naturalnie jest w składzie wyjściowym i to się raczej póki co nie zmieni, ale tego Maicona naturalnie sobie damy tutaj na ławeczkę. No Maicon ciągle kosztuje no nawet te ćwierć miliona monet, więc naprawdę jeśli Frimpong będzie mnie wkurzał, no to myślę, że pan Maicon oczywiście wejdzie w jego miejsce. I co, zrobiłem też sobie kilka ewolucji kosmetycznych, dałem Rafaelowi Leon tą czerwoną kartę za FUT Champions, Correi dałem tą taką czerwoną poświatę, że tak powiem, więc całkiem ładnie to wygląda i chyba to tyle. No i co, taką lecimy ekipką, szanowni państwo, no i po dwie wygrane chyba, nie? Moment, to jest Rafael Leon, wchodzi w pole karne, uderzenie zablokowane niestety. No i co, moi drodzy, propos wczorajszych meczów to <laughs> oczywiście Inter rozegrał całkiem niezłe spotkanie, bo 6-0 z Lazio. 6-0 z Lazio. Czy to jest gol? Już myślałem. 6-0 z Lazio, szanowni państwo, na wyjeździe. No dla mnie Inter oraz Atalanta aktualnie są głównym kandydatem do zdobycia Mistrzostwa Włoch. Jakby no to, co robi Inter, to jest dla mnie niebywałe. Po prostu im zazdroszczę, że aktualnie mają taką fajną formę. Nadal się gubię nad tym, jak to jest możliwe, że w meczu Juventus Inter było 4-4. Kiedy Juventus gra takie gówno, Inter jest w takiej formie, a jednak się udało zrobić 4-4 w tym meczu. Dla mnie do tej pory to jest całkiem niesamowite. To jest ładna akcja. Eto i to jest bramka. To musi być gol. 1-0. Samuel Eto'o. Pyk. Musimy szybki powrót zrobić.
Korea w pole karne. Uderzenie blokowane przez Van de Vena, kurde. Chociaż kto wie, ja tak chwalę ten Inter, a może dzisiaj Juventus zrobi taki masterclass, że przebijemy ten mecz z Lazio, ale raczej ciężko będzie Juventusowi strzelić więcej niż dwie bramki w jednym meczu, coś czuję. Nawet sobie nawet nie wiem, czy może być remis w tym meczu, bo <clears throat> to jest Puchar Włoch i chyba jak będzie remis, to są karne. Tak mi się wydaje. Motta chyba wtedy nie wie zbytnio co zrobić, może właśnie wtedy się odpali i drużyna zagra najlepiej na świecie. No nie wiem, mam nadzieję, że tak będzie. Kenan Yildiz na zielono blokowany, Araujo, jaka interwencja, kurde. Okej, to może być fajna konterka. Jest i Chico. Chodzi w pole karne, Hamsik, przyjęcie, fake shot. Przekombinowałem. Okej. Świetny Kenan Yildiz w pole karne, ten Van de Ven, on wszystko wiedział, nie? Dobra, jest i Chico. Ładnie. Kenan Yildiz, spokojnie, spokojnie. Tu jeszcze jest Rafael Leon. Się jakoś musimy przedostać. Piękna. Oj, gdyby to siadło. Kurcze pieczone. Mógł się wylać. Uuu, ile tu jest miejsca. Ty, jedziemy. Korea, bo Maicona w ogóle nie ma. Marek, a to było do Hamsika. A, i wszystko się zepsuło, bo chciałem do Hamsika podać, no. To będzie bramka. Samuleto. Świetnie, Marcel. Cyk. Przyjęcie. Uderzenie. I to jest... To był dobry pomysł. Pierwsza połowa za nami. Niestety przegrywamy 1-0 po bramce Eto. Wydaje mi się, że byliśmy trochę bardziej konkretni w tym meczu. Ech, mieliśmy jeden strzał więcej, więc bez przesady, ale mimo wszystko uważam, że jesteśmy w stanie tutaj wrócić. Okej, jest i Vinicius. Nie no co ty, Konate tu bierze w zęby. O shit. Mamy problemy. Nie! Przyjęcie, uderzenie.
Otóż nie.
Obok bramki, ciekawe. Dobra, Rafa Lyon, lewa strona, Maicon Gogoni, stop. Korea, jakaś bramka kontaktowa, jedziemy, cyk. Kenan Yildiz i oczywiście... Czemu ten Araujo taki dobry się stał? Jakby on się zachowuje lepiej niż Saliba, ten Thunder. No niestety, moi drodzy, przegrywałem ten mecz 2-0. Gość był dobry, z którym graliśmy, więc jakoś też nie będę mega zły, no ale ciężko. W tej drugiej połowie, no 8-5 w strzałach. Trochę tych strzałów oddałem, ale co z tego, skoro skuteczność zerowa. Musimy trafić jakiegoś Globetrottera, na to wychodzi. No to, moi kochani, mamy paczkę z tak zwanym paszportem, ulepszenie paszportu Globetrotterów, dzięki czemu mamy paczkę z gwarantowaną kartą Globetrotterów. Jak to będzie Douglas Luiz? Nie obrażę się, absolutnie, więc zobaczmy. Może Ronaldo, może jakiś Salah, to będzie jakaś pani z walkoutem przynajmniej, okej, środek pomocy z Japonii. Oj, to chyba nawet nie będzie fajny rating, co? Houston Dash, Nagasato, 90 driblingu. No nie, no szanujmy się, no raczej nie przebije się do głównego składu, niestety muszę was zamartwić. Kosztuje ona 15 tysięcy monet. Nic nie wydałem. Karta 8-8 prawie za darmo, więc spoko. First owner, no jestem bardzo ciekaw, kto będzie tym first ownerem. Thibaut na bramce, Saliba, Maldini, zaraz okej.
Okej. A niby first owner, a Rashford nie jest first owner. Żałosne oszukiwanie widzów. No ale dobra. Z kim byśmy nie grali, to musimy się odkuć, no bo kurde, ile można przegrywać meczów. Nie chcę mieć dwóch porażek dzisiaj na odcinku. Chociaż bramkę muszę strzelić. Czekamy, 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 jedziemy. Stop. Jeszcze jedno, Kenan Yildiz. I wreszcie bramka trafiona, moi drodzy, wreszcie. Piłka zatrzepotała w siatce z mojej strony. Chyba że Marcus Rashford ma inne plany. Broni Gigi Buffon. Nie, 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 nie. O, szybko odpowiedź. Correa, ale źle to przyjął, źle to przyjął. No to jest Saliba Thunder, no to <laughs> przejść Salibę Thunder zwykłym szlaczkiem, no nie ma szans. Niedobrze, niedobrze, to będzie bramka na dwa, nie będzie Buffon. Świetna interwencja, tutaj jeszcze będzie przecież Jairzinho. Wybijmy tę piłkę. Oh, shit. Williams. Williams, uspokój się. Ty też, Jairzinho, się uspokój. Dosyć często trafiam na składy, w których Jairzinho ten Thunder jest pierwszym właścicielem. Wiecie, jest na przykład jakiś Ribery, Zidane, Thunder i tak dalej. No jakoś ten Jairzinho chyba dosyć często musiał lecieć. Czemu Theo podaje piłkę? Zagrajmy po prostu kolejny mecz, bo jakoś odechciało mi się grać tego spotkania. To jest właśnie jeden z powodów, dla których nie chcę być aktualnie w lidze pierwszej, bo skoro w lidze drugiej mam takich gagatków, to naprawdę w lidze pierwszej to byłoby codzienność chyba niestety. Ale dobra, no kolejny mecz, spróbujmy. Alisson, Van Dijk, Stam, Maicon, Guijarro, Putellas, King, Nunes, Savinho, którego trafiliśmy, i Adama Traore. No dobra, trochę teoretycznie skład jest troszkę gorszy niż ten, który był przed chwilą, ale to jest Liga druga, pamiętajmy o tym. O-o. Nie, Savinho. A może by tak spaść do tej ligi trzeciej jednak, taka luźna rozkminka z mojej strony. Pięknie. Cyk, cyk. No to podanie było niepotrzebne, ale... Aha. To podanie było niepotrzebne, ale kurczę, jakoś nie ufałem. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale mamy remis. Znowu dostajemy piłkę za darmo. Dawaj, Marek, ale to będzie Stam. Chociaż, patrz, karny! Ale Hamsik, on tak lubi wywalczać karny, że to jest coś pięknego, naprawdę. Ale dobra, mamy tu rzut karny, to jeszcze nie jest gol. Jest na spokojnie, bo ale ostatnio Hamsik ma dobrą formę, jeśli chodzi o strzelanie rzutów karnych, więc spójrzmy. Jedenastka Marka Hamsika i tym razem polecimy w prawo dół. Dobra decyzja. Mamy 2-1. Tak zwane dwa szybkie gongi dla naszego przeciwnika w tym meczu. Marek Hamsik! 3-1. Piękna akcja. Nie wiem, czy mój oponent czasem nie odłożył pada, bo w ogóle się nie rusza, więc...
Wykorzystam to. Skrzętnie. Korea 4-1. Może odłożyć pada, dla mnie to nie jest problem, po prostu chcę mieć wygrany mecz, chyba że wyjdziesz z meczu. Dziękuję bardzo. Mamy wina, więc odkułem się za ten poprzedni mecz. No to, moi drodzy Państwo, klasyka. Pik dla tych, którzy zostali. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jutro oczywiście powinien się pojawić odcinek z pika z ikoną 88+, więc mam nadzieję, że widzimy się wszyscy jutro. A w ostatnim piku ujawnimy wszystko. Zadziwcie mnie i może jakiś Globetrotter. Nie obraziłbym się, absolutnie. Bentancur, Thuram, Herrera. No dobra, wezmę tego Herrerę. Ratingi 8-2 przecież nie rosną na drzewach, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.